Elo, jeżeli grałeś w Terraria Multiplayer, to pewnie wiesz, jak wyglądają wiadomości. Są zwyczajne i białe, a da się to zmienić. Czy przykładowo chciałbyś mieć kilkukolorowy tekst lub wysyłać swoją broń dla całego świata? To właśnie w tym odcinku przedstawię w sekretach terrariowego chatu. Zaczynając od czegoś prostego, kolorowy tekst. Na początek musisz wpisać to, potem wstawiasz sześć cyfr lub liter, a potem już tylko dwukropek, twój tekst i kończysz dając to. Te znaki są w pewnym sensie I D koloru, sposób do odróżnienia barwy przez komputer. Czy moje wyjaśnienie ma sens? Pewnie, ale nie musisz o tym dużo wiedzieć. Możesz łatwo znaleźć I D koloru za pomocą Photoshopa lub za darmo na Google wpisać Adobe Color i tam kopiujesz te sześć znaków bez hashtaga i masz swój wymarzony kolor. Co ciekawe, można jednocześnie dać wiele kolorów w jednej wiadomości. Do tego wystarczy wpisać to samo kilka razy. Jeżeli przy każdej literze dasz nowy kolor, to nawet efekt gradientu jest możliwy. Dodatkowo to samo można zrobić na skrzynkach, ale niestety one mają limit znaków, więc nie możesz robić długich wiadomości. Polskie znaki. Tak, w Terrarii da się je uzyskać. Do tego wystarczy wcisnąć Shift i tilde, potem klawisz z literą, która ma polski odpowiednik. Niestety font Terrarii nie ma polskich znaków, przez co będą wyglądać inaczej od innych. Zanim powiem, jak wstawić dowolny przedmiot na czacie, to kilka mniejszych ciekawych komend do wpisania. Wpisując roll, gra losuje ci cyfrę od jeden do stu. Mi wysyła wiadomość. Nie wiem, po co to jest, ale jak ktoś lubi, może komuś się spodoba. Player. Pokazuje wszystkich graczy obecnych na serwerze. P. Wysyła wiadomość tylko do ludzi w tej samej drużynie co ty. N. Pokazuje nazwę gracza. Szczerze nie rozumiem, może ktoś wie, o co z tym chodzi, ponieważ jak dla mnie wygląda to na bezużyteczną komendę. A. Jeżeli klikniesz na wiadomość, to wyświetla się osiągnięcie w księdze osiągnięć. G. Wyświetla guzik z kontrolera konsoli. Teraz czas na to, jak wstawić przedmioty. Jest to bardziej skomplikowane, niż może się wydawać. Na początku wstawiasz jak zawsze to, ale potem robi się trochę ciężej. Do zrozumienia teraz zależności możesz wstawić S lub P. S oznacza ilość przedmiotów, czyli S dwadzieścia cztery oznacza dwadzieścia cztery dane przedmioty, a P oznacza jakość przedmiotu, czyli przykładowo Legendary, Broken lub inne. Tak dla wiadomości, jeżeli nie wstawisz żadnego z tych, to dostaniesz zwykły przedmiot. A teraz już kiedy masz pierwszą część, to musisz znaleźć I D przedmiotu. Najlepiej to zrobić na Wikipedii terrariowej. Dam do niej link w opisie i do innych wcześniej wymienionych też. I kończysz z tym i masz swój wymarzony przedmiot na ekranie, nawet go nie mając w ekwipunku. Elo.